Siemaneczko, ja jestem Kuba i witam was w nowej grze na tym kanale. Uwaga, uwaga, jest to gra z dwa tysiące czwartego roku. Oczywiście jest ona upgrade'owana, no ale jednak wyszła w dwa tysiące czwartym roku. Jest to gra Roller Coaster Tycoon trzy, którą dzisiaj sobie zagramy. Eee, od razu mówię, że ja troszkę sobie w nią grałem. Od jakoś z tydzień w nią już gram i naprawdę mi się spodobała. Eee, mam ją dlatego, bo była za darmo na Epiku. <laughs> Cebulastwo. Eee, jakoś z dwa tygodnie temu była za darmo, no i teraz kosztuje z tego, co, jeżeli się nie mylę, czterdzieści albo siedemdziesiąt złotych na Epiku, na Steamie gdzieś, też gdzieś jest w tej cenie. Eee, są jakby dwie opcje, tryb kariery i piaskownicy, i ja już, ja sobie zazwyczaj gram w piaskownicy, ale że startujemy odcinek, to bierzemy nową karierę jakby. Okej, zaczynamy, zabieramy się za budowę pierwszego roller coastera, którego postawimy. Dlatego nie patrzmy, bo jak zbuduję już pierwszy, ten usunę. Yy, więc zabierzmy się za budowę pierwszego roller coastera. Klikamy tutaj. Roller coaster, póki co nie mamy dużo do wyboru. Yy, w ogóle tutaj coś jest. Nic nie ma. Ale dobra. Wiesz, weźmy to i tą kolejkę. E, tutaj właśnie jest miejsce, gdzie się wsiada i długość tego miejsca, e, jakby ilość wagoników, które może pojechać, zależy od długości tego miejsca, co się wsiada, więc ja zazwyczaj robię długie to miejsce, żeby można było długie kolejki robić. Znaczy, żeby dużo mogło, można było długo, dużo tych... Jezu. Dużo tych wagoników, o. Hyc, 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 styknie. Jeszcze trochę. No dobra, będzie ok. Mm. Jest taki dłuższy zakręt trochę. I to będzie taka, no powiedzmy, może najostrzejsza kolejka. Tutaj łańcuch umożliwia, widzicie, tutaj jest takie coś. Czyli to będzie wciągać nam kolejkę do góry, bo bez tego no to ona nie wiedzie. Łańcuch, a nie, nie da się. Mm. Tyle powinno starczyć. Yy. I teraz tak w dół. Zakręt. Oczywiście tą kolejką się przejedziemy. Starczy tyle. Damy dłuższy ten zakręt, bo ten to taki średni. Teraz prosto w dół. Tutaj wyprostujmy, skręćmy w stronę i ostry zakręt.
Albo nie, bo to jest inverted large, dobra. O kurde, hajsu nie mam. To mamy problem. E, wiecie co? Okej. Widzimy się jak mi, jak hajsu dostanę więcej. Okej, mamy już tysiąc pięćset dolarów. Powinno to wystarczyć. Cały czas się zwiększa, mam na trzykrotnym przyspieszeniu, więc... O Jezu, co się stało? People are having trouble. Mm, jakaś siatka, coś? No dobra. Eee, co my tutaj chcieliśmy zrobić? Takie, takie to wysokie, nie? Więc ile to kosztuje? To pięćset, to dwieście. Dobra, to bierzemy to za dwieście. <laughs> No. Ok, mamy już dwa tysiące, więc zabieramy się tutaj za budowę. Można wyprostować. Chwila, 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 chwila. Okej, jest. Tutaj musimy się wznieść. Bo... Okej, tak też nie pójdzie. Mm. Więc chyba trzeba jeszcze tutaj dokończyć. Albo nie, tutaj już robimy po prostu proste, zwykłe. Już bez zejścia w dół. Yy, I okej, prostujemy. Mm. I teraz cyk. Tylko teraz... Okej, udało się. Large.
Wiecie co, ja bym już chyba tutaj kończył kolejkę. Widzicie, hajsu nie mam za dużo. <laughs> Zaraz znowu cięcie będzie. No. Dobra, wiecie co, ja ogarnąłem, że tu się da, da, da brać pożyczki, więc wchodzimy tutaj i tutaj jest yy, loan, czyli weźmy sobie na przykład na no ta piętnaście tysięcy, bo te dziesięć tysięcy, które było na początku, to to nie było darmowe. Jakby się mogło wydawać, tylko no trzeba za to zapłacić. Chwila, gdzie my skończyliśmy? Weźmy w edycji tutaj. Prosto, czyli nie. Dlaczego? Mhm. Hyc, teraz weźmy coś takiego. I to jest bardzo fajne narzędzie, jeżeli już musimy kończyć, to jakby ono nam dojedzie do samego końca. No to klikamy cyk. Ok, mamy gotowe. I teraz wyjdźmy z tego trybu. Wydajmy na żółte i... A, normalna prędkość. I zobaczmy, jak się tym jedzie. Bo obstawiam, że ciekawi was to dość. O, oj, to chyba będzie za nisko. Nie będzie wystarczającej prędkości, tak mi się wydaje. Oj, no, nie ma wystarczającej. Znaczy to... Nie no, je, jedzie się szybko, ale... Według mnie to... O właśnie, no takie zatrzymania, to, to tego nie powinno być. Więc chyba trzeba troszkę zwiększyć prędkość. A i tutaj jest dobra prędkość. O nie, no to już jest za wolno. Generalnie mogę dać hamulce i jeżeli hamulce dam na... że... Zaraz wam pokażę, jak działają hamulce w ogóle. Ale no wiem, że to jest takie trochę cheatowanie. No o, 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 nie, oj, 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 wracamy, wracamy, stop, czerwona. No, hamulce działają tak, że... Żeby to wróciło. Hamulce działają tak, że one zmieniają prędkość tego wózka. Ja mogę dać, żeby one przyspieszały, no ale nie jest to wtedy wiarygodne odwzorowanie. Więc tu trzeba coś wykombinować, żeby to z większą prędkością zjeżdżało. Znaczy, musimy tutaj wyżej wjechać jakby, żeby to z większą prędkością wjeżdżało. Więc cyk, ale tutaj już hyc, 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 że musimy tutaj wyżej wjechać jeszcze.
Tu już nie wiedziemy. Więc trzeba wyprostować. Jeszcze nie. Hmm. Tak zróbmy i teraz jeszcze, jeszcze troszkę podwindujemy się, no bo jednak ta prędkość musi być dość wysoka. A no z taką jak tam mieliśmy, to za daleko nie zajdziemy. I tutaj daję zielone, żeby wszystkie naraz nie pojechały, tylko jedno. No, hyc. Jezu, pięć tysięcy na to wydałem. Grubo, grubo. No i powin-, powinna przynajmniej być wyższa prędkość. A jak dalej będzie za mała, to po prostu dodam te hamulce zwiększające prędkość i tyle powinno starczyć. Okej, lecimy dalej. No bo jednak pionowy spadek w dół to powinno da- dać trochę prędkości. Dobra, je-, jest prędkość, to mi się już podoba. Bo powinno być ok. Satysfakcjonuje mnie taka prędkość. Nie no, ale fajnie się <laughs> kolejką jedzie. Znaczy, no mi się fajnie jedzie, nie? Podoba mi się. Cyk, cyk, cyk. To już zaraz końcówka będzie, nie? O, i tu podjedziemy? Ej, podjechaliśmy na luzie. Znaczy, no nie na luzie, ale... To już końcówka jest. Tak. Mhm. Jestem ciekawy, czy to jest jakiś prosty kawałek, bo jeżeli jest jakiś prosty kawałek, to ja bym hamulec dodał. No bo jednak jest to dość duża prędkość, a nie chcę, żeby na prostej, takie na małych zakrętach, małych zakrętach bez przechyłu będzie, po prostu będzie strasznie w fotel wciskało. To jest takie niezbyt miłe. Więc Czerwone. Edycja. Tak, to jest proste, więc dajemy hamulec. Yy, tylko nie do osiem, dziewięć mil na godzinę, tylko tak dajemy. No z piętnaście będzie git, zobaczmy teraz. Wyjdźmy z edycji. Niech to sobie przejedzie, jak będzie tutaj, to ja dam po prostu normalną prędkość. Okej. Mhm. Okej, zwolniło git. Ej, no dobra, no i jest, jest git prędkość, mi się podoba. E, więc co? Tutaj już postawiłem sobie wejście i wyjście, bo chwilę jak czekałem na kasę. Więc odpalamy sobie. Podłączmy sobie drogę tutaj. I co? Odpalamy kolejkę. Właśnie, jeszcze cenę ustawmy. Oj, tu trzeba dużą cenę dać. Jak tamten oto coś kosztuje dwa siedemdziesiąt, to tutaj tak z trzy dolary po-, powinno być ok. Chyba że się nie będzie kalkulować, to wtedy nie. Ej, już ludzie wchodzą, super. Cieszę się. Yy, kolor taki jest, ewentualnie można jeszcze zmienić. Na przykład z czarnego na jakiś taki biały, nie, biały. Potwornie jak będą czarne, to może być białe. To też może być białe. Co w takiej białej kolorystyce zrobimy? Za to wagoniki zrobimy czarne. To może być to białe, to czarne, nie? To też białe, to czarne. Dobra, no. Chciałem, chciałem, żeby te góry były czarne. To się chyba nie da. Da się, dobra. Mhm. Zostaje. Okej, zostaje tak. E, nie podoba mi się to, że wyprzedałem złą dróżkę. To jest to, o. Dobra. Więc to też trzeba usunąć. Albo nie, tu jeszcze co innego damy. Tu damy kolejkę. O, jest takie coś. Chyba git. Oni sobie wyjeżdżą. Jakby coś tu postawiłem kibel, bankomat i dwie restauracje jeszcze. E, wiecie co? Postawiliśmy pierwszy roller coaster. Ludzie sobie już z niego korzystają. I mi się wydaje, że to jest dobry moment na zakończenie tego odcinka. E, jeżeli spodoba wam się ta gra, to możecie zostawiać łapeczki w górę. Poinform-, poinformujecie mnie tym, że chcecie, żebym nagrywał tą grę dalej. E, no i co? Ja się z wami żegnam. Cześć!